Pokój i dobro, kochani. Dziś jest niedziela, dwunastego stycznia. W liturgii obchodzimy święto Chrztu Pańskiego, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, wszyscy doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, jak wielkie znaczenie w życiu człowieka, zwierząt i roślin ma woda. Wiemy o tym, że woda służy do picia, do obmycia się, do wyprania. Potrzebujemy wody do tego, aby żyć. Woda to życie, brak wody to śmierć. Pan Bóg wykorzystał wodę również do tego, aby nas odrodzić wewnętrznie, aby służyła nie tylko do napicia się, nie tylko do obmycia, ale również do tego, abyśmy odrodzili się duchowo. Myślę, kochani, że Niedziela Chrztu Pańskiego jest taką doskonałą okazją dla nas wszystkich, abyśmy sobie uświadomili i przypomnieli, czym jest sakrament Chrztu Świętego. Pamiętam, kochani, że kiedyś wszedłem do księgarni ewangelickiej przy kościele Świętego Mateusza przy Piotrkowskiej w Łodzi i przeglądając książki słyszałem taki fragment rozmowy dwóch ewangelików. Jeden do drugiego mówi: a wiesz, katolicy nie mają chrztu, oni mają chrzciny, bo ktoś zapraszał mnie na chrzciny do kościoła. I pomyślałem sobie, nie będę już tego dementował, ale spróbuję przy najbliższej okazji, kiedy będę rozmawiał z moimi braćmi i siostrami, wyjaśnić im, że chrzciny to jest oczywiście impreza, takie przyjęcie po uroczystości Chrztu Świętego w Kościele. Kochani, co zyskujemy dzięki sakramentowi Chrztu Świętego? Po pierwsze, sakrament chrztu obmywa nas z grzechu pierworodnego, który jak choroba dziedziczna dziedziczymy po naszych praojcach. Po drugie, obmywa nas wszystkich innych grzechów. Gdyby ktoś jako dorosły chciał przyjąć chrzest, to nie musi przyjmować spowiedzi, tylko zaraz po chrzcie może przyjąć komunię świętą, dlatego że ten sakrament gładzi wszystkie jego grzechy. Po trzecie, wprowadza nas do wspólnoty Kościoła. Jesteśmy pełnoprawnymi członkami wspólnoty Kościoła. I po czwarte, otwiera drogę do innych sakramentów. I dlatego też, kiedy przyjmujecie na przykład pierwszą komunię świętą, czy bierzmowanie, czy sakrament święceń, czy sakrament małżeństwa, kapłan wtedy prosi o zaświadczenie, o metrykę Chrztu Świętego, żeby wiedzieć, czy ten pierwszy, podstawowy sakrament został przyjęty. W normalnych warunkach sakramentu Chrztu Świętego udziela kapłan w kościele. Potrzebny jest też ojciec chrzestny i matka chrzestna. Gdyby na przykład brakowało jednego z tych osób, to może być tylko ojciec chrzestny albo tylko matka chrzestna. W przypadku nadzwyczajnym, kiedy na przykład nie ma kapłana, a ktoś potrzebuje sakramentu chrztu, nie wiem, jesteśmy na bezludnej wyspie, albo na przykład y, Jest zagrożenie życia osoby, która chce przyjąć chrzest, no to muszą być spełnione trzy warunki. Po pierwsze, musi być woda. Jeśli jest woda święcona, to w porządku. Jeśli nie ma wody święconej, to woda naturalna, a więc woda z rzeki, z morza, z kranu, z deszczówki. Nie może to być woda natomiast z rosołu czy jakaś woda gazowana. Woda naturalna. Po drugie, muszą być słowa wypowiedziane, odpowiednie słowa, bardzo dokładnie. Najpierw imię dziecka, na przykład Piotr, Piotrze, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I trzeci warunek to intencja ochrzczenia, bo można te wszystkie pierwsze dwa warunki spełnić, ale może to być na potrzeby filmu na przykład, dla zademonstrowania komuś. Wówczas jeśli nie będzie intencji sakramentu Chrztu Świętego, będzie on również nieważny. Istnieje również coś takiego jak chrzest pragnienia. Wyobraźmy sobie, że lecimy samolotem i kogoś nawróciliśmy i ktoś chce przyjąć chrzest, ale niestety nie zdąży tego zrobić, dlatego że samolot ulegnie za chwilkę jakiemu, jakiejś katastrofie. Jeśli ta osoba ma pragnienie w sobie chrztu, może już powie-, można powiedzieć, że ta osoba została ochrzczona chrztem pragnienia. Jeśli ktoś, przygotowując się do sakramentu Chrztu Świętego, oddaje swoje życie za wiarę, tak jak to było w przypadku pierwszych chrześcijan, to również przyjmuje chrzest krwi. Należy już do Chrystusa w, w ramach tego sakramentu. W przypadkach nadzwyczajnych, kiedy brakuje kapłana, również ochrzcić może każdy człowiek, jeśli tylko spełni te powyższe trzy warunki. Również chrzest z punktu widzenia katolickiego w innych wyznaniach chrześcijańskich jest ważny, jeśli tylko wzywają Ojca, Syna i Ducha Świętego. Kochani, ja bardzo dziękuję Panu Bogu, moim rodzicom i również chrzestnym za sakrament Chrztu Świętego. Wiem, jakie ogromne dobrodziejstwo duchowe ma to w moim życiu. Kochani, zachęcam Was do tego, abyście Wy również podziękowali swoim rodzicom, podziękowali swoim chrzestnym za sakrament Chrztu Świętego i przede wszystkim Panu Bogu. Być może nie pamiętacie daty, kiedy to się stało, albo nawet nie wiecie, gdzie to się stało. Ja wiem, że było to w parafii Przemienienia Pańskiego w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym i było to dwudziestego sierpnia. Bardzo sobie cenię tę datę i zawsze co roku sobie przypominam i dziękuję Panu Bogu za sakrament Chrztu Świętego. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie błogosławieństwo w imię Trójcy Świętej, w której zostaliście ochrzczeni. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.